T V Podkarpacie kropka P L.
Zakończyło się ważne dla przyszłości sanockiego hokeja posiedzenie Rady Nadzorczej Ciarko P B S Bank K H Sanok. Omówiono najważniejsze kwestie związane z finansowaniem klubu na kolejną edycję rozgrywek o Mistrzostwo Polski.
Na chwilę obecną Rada Nadzorcza nie podjęła żadnych definitywnych decyzji, ponieważ decyzje te zależą w dużej mierze od decyzji sponsorskich. A decyzje sponsorskie to jest po pierwsze bank. Gremium banku, czyli zarząd banku będzie jakby oceniał nasze propozycje odnośnie kontynuowania działalności i stosownie do tego, jak oceni te propozycje, podejmie uchwałę i wtedy my będziemy mieli świadomość, jaki jest możliwy poziom finansowania dalszej działalności ze strony banku. W przypadku prezesa Ciarko jest jakaś jego prośba na przesunięcie czasowe pewnych decyzji. On zastrzega sobie prawo podjęcia tych decyzji w ciągu miesiąca.
Sporo czasu poświęcono wizji kształtowania hokeja w Sanoku na kolejne lata. Wydaje się, że coraz więcej do powiedzenia będzie miała młodzież.
Jesteśmy raczej zdeterminowani na tym, aby oprzeć działalność klubu, tą sportową, na wychowankach sanockich. Czyli w mniejszym stopniu będziemy korzystać z zaciągu obcokrajowców, w większym stopniu oprzemy się na naszych zawodnikach, którzy, jak wiemy, pokazali się z dobrej strony, pokazali, że są w stanie zdobywać najwyższe trofea. Oczywiście na innym poziomie rozgrywek, nie na seniorskim, więc zakładamy, gdyby ta koncepcja została zaakceptowana przez sponsorów, że kolejne lata to będzie raczej walka o zaistnienie w playoffach, a nie o jakieś medale w tych playoffach, bo mamy tą świadomość. Być może będzie to walka o utrzymanie się w Ekstralidze. Nie wiemy też, jak będzie wyglądała sytuacja w kontekście planowanych zmian w Polskim Związku Hokeja na Lodzie, bo zarząd P Z H L-u przymierza się, aby od nowego sezonu już nieodwołalnie wdrożyć tak zwaną ligę zawodową. Liga zawodowa wymaga tego, aby każdy podmiot będący uczestnikiem tej ligi po pierwsze funkcjonował jako spółka akcyjna. To wymaga albo przekształcenia obecnego podmiotu w spółkę akcyjną lub też utworzenia nowej spółki akcyjnej, która by przystąpiła do rozgrywek. Nie jest jeszcze zdefiniowany poziom minimalnego budżetu dla takich podmiotów, które chciałyby w tej lidze zawodowej brać udział. Mówi się o kwocie dwóch milionów złotych.
Jednym z kluczowych aspektów będzie ustalenie szczegółów współpracy z Urzędem Miasta. Hokejowi działacze chcą, aby magistrat w większym stopniu włączył się w finansowanie hokeja młodzieżowego.
Problem jest co roku ten sam, to znaczy kończy się sezon i wszyscy zawodnicy, trenerzy pytają nas, co dalej. My co roku mówimy im, poczekajcie, wypracujemy jakieś rozwiązanie. W efekcie finalnym to rozwiązanie zawsze się pojawia. Natomiast nie jest to coś, co buduje dobrą atmosferę. Ci ludzie, przede wszystkim mówię o trenerach, mówię o grupach młodzieżowych, oni chcą mieć stabilność.
Ta stabilność, jeżeli jest oparta na sponsorach, jest problematyczna, ponieważ sponsor, jak wiemy, dzisiaj jest, jutro go nie ma. I w innych sportach dokładnie tak samo to wygląda. Jeżeli sponsor odchodzi od sponsorowania danej dyscypliny, to nagle cały klub ma problem. Chcielibyśmy mieć stabilne finansowanie kosztów sekcji dziecięcych, sekcji młodzieżowych, tych juniorskich, również z pokryciem kosztów wynagrodzeń trenerów, tak żeby ten poziom stabilności dla tych ludzi i dla tej formuły podstawowej zachować. Wtedy sponsorzy finansują jedynie tą drużynę seniorską. I to też nie małymi pieniędzmi. I wtedy stosownie do tego, na ile ich w danym sezonie stać, my budujemy pod te zakładane przychody stosowny budżet wydatków.
Wierzymy, że sezon będzie lepszy i oby był lepszy, natomiast przygotowujemy się do tego wszystkiego. Ja ze strony władz miasta mogę zadeklarować to, że miasto pozostaje na dotychczasowym poziomie wsparcia dla e, hokeja sanockiego. E, Utrzymujemy halę Arena i praktycznie to, co można pomóc hokejowi, to pomagamy. Pamiętajmy o tym, jak bardzo trudną ma sytuację finansową miasto Sanok. Zbliżają się przecież e, alokacje do środków unijnych, potrzebne są wkłady własne. Miasto wykonało dużo cięć w swoich jednostkach podległych i priorytetem dla nas jest właśnie uzyskanie wkładów własnych do projektów unijnych. Natomiast to, co można, co możemy zapewnić dla sanockiego hokeja, to zapewniamy. Jest to nie mniej niż na poziomie dotychczasowym.
Spróbujemy znaleźć ten kompromis w tym okresie czasu. Zakładamy, że jeszcze kilka spotkań odbędziemy i może uda się znaleźć gdzieś pośrodku tych oczekiwań naszych z jednej strony i oczekiwań czy możliwości miasta z drugiej strony.
Dzisiaj była rozmowa na ten temat, my się temu tematowi przyjrzymy, ale tak jak mówię, deklaracja miasta, władz miasta jest w chwili obecnej jednoznaczna, wsparcie na dotychczasowym poziomie.
Koszty sekcji młodzieżowych w sezonie dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym to po podliczeniu wszystkich tych wydatków zamknęły się one kwotą trzystu siedmiu tysięcy złotych. Być może dojdą jeszcze jakieś dodatkowe kwoty, ale zakładamy, że na tym poziomie zamkniemy tą naszą działalność. Przy czym w naszej ocenie odbyło się to kosztem rodziców trochę, którzy jednak wiele kosztów musieli ponieść z własnej kieszeni, jak również odbyło się to nieco kosztem trenerów, ponieważ nie są to osoby zatrudnione na umowach o pracę, tylko na umowach zlecenia. Są to kontrakty czy też umowy terminowe, gdzie po zakończeniu sezonu oni pozostają bez jakby środków do utrzymania. Czyli gdyby chcieć to ustawić na poziomie takim oczekiwanym, że to są wynagrodzenia stałe, comiesięczne, na stabilnym poziomie, gdzie całość tych kosztów ponosi klub, to mówimy o kwocie rzędu pół miliona złotych netto jako czystego przychodu dla klubu, który byłby przeznaczony właśnie na młodzież i na dzieci.
Czy istnieje szansa, aby Podkarpacki Bank Spółdzielczy utrzymał finansowanie klubu na poziomie z zakończonego niedawno sezonu?
Szansa jest zawsze, natomiast byłbym bardzo ostrożny w mówieniu o tym, że to będzie finansowanie na takim poziomie jak w poprzednim sezonie. W poprzednim sezonie wydaliśmy kwoty, których nie chcę tu przytaczać, bardzo duże. O takich kwotach na pewno nie mówimy.
Stanowisko drugiego z głównych sponsorów firmy Ciarko pokrywa się z informacjami przedstawionymi przez przewodniczącego Rady Nadzorczej oraz jest zawarte w komunikacie, jaki wkrótce ma się pojawić w przestrzeni publicznej. Kolejne spotkanie Rady Nadzorczej zaplanowano na piętnastego maja. Wtedy mają zapaść ostateczne decyzje dotyczące przyszłego sezonu.
T V Podkarpacie kropka P L.